I witajcie w dzisiejszym vlogu. Dawno się nie widzieliśmy, nie? Ostatnie 3 dni nagrywałem vloga na kanał po angielsku, a dzisiaj wrócimy sobie na kanał po polsku. Mam do załatwienia dzisiaj parę spraw urzędowych, więc zobaczymy, czy w ogóle uda się je załatwić. Tymczasem z rana nie miałem trochę weny na nagrywanie, ale przyszło trochę paczek z Amazona. Zobaczcie, jaki piękny case przyszedł mi na mojego nowego MacBooka. On jest fajny, bo ma utwardzone rogi, więc w teorii nawet jak gdzieś się zdarzy jakiś wypadek, to nie powinno się nic stać. Ale może mnie nie znacie, ja dbam o sprzęt, więc na pewno zostawię sobie jakąś dozę braku zaufania dla tej torby i raczej będę dbał o tego kompa, nie rzucał nim. Ale i tak fajnie, że jest utwardzone. Zobaczcie jeszcze, jaki przepiękny zestaw do matcha. I nie zgadniecie, ile kosztował, ale kosztował 5000 jen. A zawiera się w nim miotełka do matchy, podstawka na miotełkę do matchy, sitko do przesiewania matchy, czaszaku do nakładania matchy, podstawka pod czaszaku, kawałek materiału, takiej ścierki do ceremonii herbacianej, dwie czarki do herbaty i jeden matcha van do miotełkowania. Nie? Normalnie się z tego pije, ale tu jest jeszcze wersja, że można przelać do dwóch kubków, nas jest dwójka, więc akurat jak byśmy chcieli za jednym razem wypić sobie oboje, to jest taka szansa. Zaraz Wam pokażę, jaki wybrałem kolor, ponieważ były różne wersje do wyboru, takie imitujące porcelanę, takie jakieś kolorowe. O, zobaczcie, tu jest ta ściereczka, bardzo ładna. I cały ten zestaw ogólnie, który tu widzicie, kosztował tyle, co w miejscach turystycznych kosztuje sama ta miotełka dla turystów. No i cały ogólnie zestaw jest właśnie w takim kamiennym kolorze. Właśnie tak wygląda. Moim zdaniem naprawdę ładne, szczególnie za tą cenę. Naprawdę nie spodziewałem się, że można w Japonii dostać tak tanio zestaw do ceremonii matchy, ale da się. I naprawdę fajny. Nie odbiega moim zdaniem od tego, co miałem w Polsce. Zobaczcie, jak ładnie wykonane. Przeciętni Japończycy nie piją matcha na co dzień. Jedyne świry, które piją matcha, to otaku matcha. Czyli tak jak ja, czyli ludzie, którzy po prostu mają hopla na punkcie tej herbaty, no i po prostu tylko my to <laughs> pijemy na co dzień. Ale ogólnie Japończycy piją matchę głównie w świątyniach albo na jakieś specjalne święta, czy przy właśnie ceremonii herbacianej. Raczej w domu matchy nikt nie pije i matcha tak naprawdę nie jest aż tak dostępna w sklepach, jak mogłoby się wydawać, bo matcha, która jest w sklepach, nie jest wcale ceremonialną matchą do picia, a matchą do wypieków, bo akurat taką matchę faktycznie się używa w Japonii dość często, jeśli ktoś lubi sobie na przykład robić jakieś wypieki. Możecie zastanawiać się, co to za piękny węgorz, ale jest to węgorz, który je się na specjalne święto, które było wczoraj, o którym prawie że zapomnieliśmy, czyli Doyo no Ushinohi. I jest to święto, w którym właśnie je się węgorze, które mają symbolizować takie zdrowie i dawać siłę na przetrwanie ciężkiego japońskiego lata, ponieważ węgorz jest jednak zdrową rybą, drogą rybą. No i właśnie w Japonii jest uważane to za źródło takich witamin na przetrwanie lata. Także ja siadam do zjedzenia, no i widzimy się dalej, bo dzisiaj właśnie lecimy na wyprawę urzędową.
Za nami znajduje się urząd miejski, całkiem ładny. Swoją drogą udało się załatwić tematy dotyczące mojej emerytury, ubezpieczenia. Trzeba było anulować jedno z ubezpieczeń, bo teraz mamy wspólne z żoną. No i udało się też załatwić rachunki, bo za nami jest Family Mart. W Japonii możecie załatwić rachunki w sklepie typu Żabka, więc bardzo spoko, a my lecimy dalej. Zostańcie z nami. Pokemonowe te są nawet spinki do włosów. Fajne. No i odwiedziliśmy mój ulubiony sklep, czyli Don Quixote i kupiliśmy bardzo potrzebne <laughs> rzeczy, czyli nowy śmietnik, mop i tak dalej, więc takie tam zakupy. Ale niestety nasz super śmietnik się rozpadł po paru tygodniach używania, więc tym razem kupiliśmy klasyczny. On ma jakiś taki system klapy, taki dziwny, że ona się zwija, ale mam nadzieję, że podziała trochę dłużej niż ten automatyczny. No, wróciłem do domku, jeszcze pograłem w Pokemony po drodze, <laughs> bezskutecznie ktoś nabijał odrodzenie zdrowia. Ale przyszła paczuszka z Amazona, w ogóle jakie ciekawe opakowanie, trzeba to jakoś tak otworzyć. Oj, przyszła matcha, zrobimy sobie test. Zobaczcie, jaka fajna, w ogóle jakie ładne opakowanie. Dużo czytałem recenzji tej matchy na Amazonie i ludzie pisali, że ogólnie jest spoko i nie ma tego trawiastego taste'u, co się przyda, bo moja żona na przykład nie lubi takiej klasycznej matchy, więc sobie zaraz to przygotujemy. Wykorzystamy do tego ten zestaw, który dzisiaj przyszedł, ale ja jeszcze powymieniam parę rzeczy w domu, bo kupiliśmy ten nowy kosz i trzeba trochę posprzątać, także widzimy się za chwilę. No i proszę Państwa, nowy kosz, jak pięknie siedzi, zobaczcie. Taki system otwierania ładny, sprężynowy. Wcześniej mieliśmy taki kosz i on się otwierał tak, tylko jak widzicie działa tylko jedna strona, bo <laughs> cały ten kosz działał cały chyba 2 tygodnie i potem się popsuł. No niestety to był jedyny kosz, który nam wchodził do tej szafki, aczkolwiek no wykorzystamy go, nie będziemy go wyrzucać, on będzie nam służył na jakieś rzeczy do recyklingu, czyli mniejsze kartony, puszki, butelki i tak dalej. No i dobra, ja rozpakowałem już ten swój zestaw do matchy. No i przy pierwszym użyciu tej miotełki, czyli czasana, będziemy musieli ją zanurzyć w ciepłej wodzie. I jak widzicie, ten zwinięty środek, on się nam ładnie rozwinie. No i teraz ważne akcesorium, które <laughs> warto mieć, to jest podstawka właśnie na czasen, bo on wtedy nie będzie się odkształcał. Jak te wszystkie nam te zawiniątka się rozwiną, trzeba będzie go właśnie tak odkładać za każdym razem, żeby nie tracił swojego kształtu, no i właściwości. Także zalewamy ciepłą wodą. No i wsadzamy. Zostawiamy to, aż tam się wszystko rozwinie na parę minut. No i powinno już być ok. Jak widzicie, o, rozwinęło się. To tak za którymś razem się rozwinie dopiero w pełni, ale to jest właśnie ten look, na którym nam zależy. I teraz właśnie odkładamy sobie w tą podstawkę. Na początku będzie to trochę może i dla Was dziwne, bo to tak ciężko wchodzi całkiem, ale za którymś razem stanie się bardziej naturalny ruch.
bo ta miotełka po prostu zacznie się robić coraz bardziej miękka. No i na razie przy każdym użyciu, tak naprawdę przy każdym robieniu matchy będzie trzeba go właśnie zamoczyć w ciepłej wodzie. Stworzyłem sobie już naszą matchę. Ona ma taki naprawdę ciemnozielonkawy kolor i pachnie właśnie bardzo słodko, czyli to, co pisali ludzie na Amazonie. Bierzemy sobie nasze naczynie do robienia matcha. Ja mam, widzicie, wersję taką, która ma dzióbek, ponieważ ona jest do przelewania na kubki. Nasze siteczko, żeby przesiać tą matchę. Bierzemy sobie czaszaku, czyli tą bambusową łyżeczkę do nabierania matchy i tak naprawdę, no ja nie mam teraz tutaj wagi, ale wystarczy nam tak naprawdę jedna, półtorej takiej łyżeczki, żeby tak naprawdę zrobić sobie już bardzo dobry napar. No i dobra, najważniejsze, żeby tutaj przesiać sobie właśnie tą matchę. Teraz bierzemy sobie ciepłą wodę. Ona nie może być wrząca. Ja akurat mierzyłem termometrem, <laughs> dlatego jeśli widzicie tutaj termometr, ponieważ woda najlepiej jakby miała około 70-80 stopni. Bierzemy sobie naszą miotełkę, ubijamy matchę. Ona się powinna spienić. Oznaką dobrej matchy jest właśnie to, że ona się bardzo fajnie pieni. Zobaczcie, ja tutaj tak naprawdę nie wkładam żadnej siły, a już mamy fajny kolor i naprawdę zapach takiej dobrej jakości matchy. I tak właśnie powinna wyglądać poprawnie przyrządzona matcha. Naprawdę ładny, zielonkawy kolor. Teraz tak naprawdę możecie sobie dolać jeszcze trochę wody. Ważne, żeby tą matchę rozbić, jak jest mało wody, żeby się właśnie ta piana wytworzyła. A naszą miotełkę teraz tak naprawdę wystarczy tylko umyć i odłożyć właśnie na tą podstawkę. Do mycia tej miotełki raczej nie używacie żadnego mydła i tak <laughs> dalej, ponieważ po prostu możecie to popsuć. To jest wycinane ręcznie z jednego kawałka bambusa i po prostu tutaj użycie jakiegoś detergentu może wpłynąć znacząco na strukturę tej miotełki. Ona, widzicie, po pierwszym użyciu i tak jeszcze się w pełni nie rozwinie. Dobra, przelejmy teraz to do tych mniejszych czarek i zaraz sobie zrobimy test smaku. Ogólnie właśnie matchę pije się z takiej miseczki, ale ja kupiłem taką wersję, żeby móc sobie w kilka osób tak naprawdę korzystać. Ale zobaczcie, jak naprawdę ładnie to wygląda. Chwila testu. Pachnie trochę taką zielenią trawiastą, czyli to jest oznaka raczej właśnie lepszej matchy. A zobaczmy, jak w smaku. Kurczę, ale jest serio naprawdę delikatna. Jestem w szoku, powiem wam, bo ona nie była jakaś super droga, w sensie ta puszeczka <laughs> 30 gram kosztowała 60 zł, czyli to w sumie wiecie, no jak na herbatę to jest dużo, ale jak na dobrą matchę to naprawdę nie jest dużo. W Polsce w happa to mame matcha ceremonialna kosztuje chyba 120 zł za podobną gramaturę, a naprawdę fajnie, fajnie to smakuje. Zdecydowanie nie ma tego rybnego posmaku i jest bardzo delikatna. Zaraz jeszcze spróbuję z mlekiem, jak w wariancie matcha latte smakuje, ale sama taka matcha naprawdę, naprawdę dobra. Teraz jeszcze zabieliłem ją mlekiem, więc zróbmy sobie jeszcze test, jak smakuje wersja właśnie mleczna. Ale w smaku jest... O kurczę. Ale w smaku jest naprawdę delikatna. Powiem wam, że dałem poza kamerą mojej żonie przed chwilą jeszcze spróbować. Ona w ogóle nie jest fanką matchy, tym bardziej jakiejś ceremonialnej i tak dalej. Ale mówi, że naprawdę jest delikatna i pyszna. Czyli widzicie, no jak ktoś nie lubi matchy, a jednak spróbuje dobrej, To też mu powinna zasmakować, bo jest po prostu mega delikatna i dobra. Dobra kochani, ja będę sprzątać ten cały syf, który się tu trochę narobił. Za niedługo weekend, więc może uda się gdzieś pojechać, nagrać coś fajnego. Tymczasem ja spadam, ponieważ mam kilka filmów do zmontowania. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Chciałem Wam pokazać, jak się robi matchę i że faktycznie da się dostać w Japonii dobrą matchę, natomiast też trzeba poszukać tak jak w Polsce. Dzięki za oglądanie, do następnego, trzymajcie się i hej!
To jest vlog z Japonii. Prawie daily, lecz nikt nie goni. To z Japonii vlog. Zapraszam do oglądania kanału, subskrybowania.